Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przyszła, idealnie w moją urodziny przyszła paczka. Jest 12 kwietnia, piątek. No i co, nagrywam dla Was box opening. Zapraszam. Tak oto prezentuje się paczka, gdy ją już otworzyłam. Widziałam ją już na poczcie, ale no to dlatego, że musiałam po prostu sprawdzić, czy wszystko się zgadza. No ale co, zaczynamy. Pierwszą rzeczą mamy tutaj taki sweterek. Taki trochę gruby, fajny. Następnie mamy spodenki, właściwie półśpioszki, czerwone, z takimi falbankami, też bardzo ładne. Czapeczka, gruba na zimę, z takimi uszkami. Takie geterki w kolorze różu. Bardzo fajne, na pewno będę używać. Kolejnie spodenki, też takie geterki w różne zwierzątka. Też na pewno będę używać. Następnie, ale fajny, taki misio. Będzie na pewno bardzo fajny do sesji zdjęciowych. Superowy. Co my tu mamy? Mamy smoczek, taki zielony z żabką. Będę mogła zrobić dla Was filmik, jak przygotowywać smoczki, także czekajcie tylko na taki. To wyciągnę. I tu mamy takie spodenki w kolorze takim żabkowym, zielonym. Takie typowo wiosenne. Następnie mamy bodziak. Fajnie będzie do tych spodenek pasowały, taka słówka zielona. Długi rękaw. Bardzo fajny. Następnie mamy też takie geterki. Bardzo ładne, takim brokatem, nie wiem czy to widać, a chyba widać. Taką falbanką tutaj jakby.
Taką bluzę jakby, też z takim brokatem. Myślę, że fajnie będzie pasować do tych geterków. Jak zauważyłam, wszystko jakby takie komplety się układa, więc bardzo fajnie. Następnie mamy bodziak połączony z sukieneczką. Bardzo ładne kolory. Kolejnie mamy sweterek jakby taki. Taki o. Takim różowym, jakby w takie wzorek taki jakby jest. Nie wiem, jak to nazwać. Tutaj mamy chyba do kompletu takie spodenki z tym samym wzorkiem. Takie śpiochy. Następnie taki różowy, fajny bodziak z krótkim rękawem. I takie śpioszki w motylki różowe. Bardzo fajne. Taka piżamka. Tutaj mamy poduszkę, taką dwustronną. To jest w ogóle taki zestaw pościeli chyba do wózka czy łóżeczka. Bardzo ładna. I mamy chyba naszego maluszka. Także ja go wyciągam i zaraz się widzimy. Jak zwykle będziemy oglądać wszystko na podłodze, na tej mojej fajnej, brązowej podłodze. Także co? Rozpoczynamy. Zaczniemy oczywiście od nóżek. Fajna jest ta pościel, naprawdę. O, ale fajne ma te nóżki. On ma ciałko 3/4, także bardzo fajny jest. Paznokcie ma jakieś takie dziwne, ale jest fajne. Na pewno będzie jakaś sesja zdjęciowa czy coś, to będziecie mogli obejrzeć. Tu mamy rączkę pierwszą, rączka druga.
Bardzo fajna jest. Widzę, że się fajnie będzie układać. No i co? Przyszedł czas na główkę. No to co? 3, 2, 1, jest. Bardzo fajna jest. Taka delikatna bardzo. Nie miałam jeszcze nigdy takiej delikatnej lalki. Patrzcie, jaką mam fajną czapeczkę. Mam malowane włoski. Jest bardzo taka delikatna w malowaniu. Nóżki, jak mówiłam, 3/4. Rączki zresztą tak samo. Bardzo mięciutki winyl, z tego co widzę. Ale to fajnie. Obejrzymy jeszcze rączki tak trochę dogłębniej. Swoją drogą powinien dzisiaj jeszcze wejść jeden filmik na kanał, vlog, także koniecznie go też obejrzyjcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No jest naprawdę bardzo ładna, mi się podoba. Koniecznie napiszcie mi, czy Wam się też podoba, bo mi się podoba, <laughs> jak już mówiłam. Nie jest za ciężka, taka bardziej lekka, ale myślę, że to nie jest żaden problem. To właśnie bardzo fajnie. Koniecznie obejrzyjcie vlog. No i co? Zapraszam Was do innych filmików. Dziękuję, że byliście. No i pa pa!